E, chodźcie, chodźcie. Piękna, o tak, piękna prezentacja, słuchajcie. No nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, my mamy sztućce. Ktoś głodny, dokładnie. Słuchajcie. O. Nerwy w konserwy, słuchajcie, opowiedzcie nam proszę, co my tutaj mamy.
Mamy tutaj pyzy. Zwykłe polskie pyzy w nowej odsłonie. Jest to pyza nadziewana marchewką pieczoną na mas- z masełkiem i z zwykłym twarogiem. Twaróg tłusty i półtłusty. I do tego nuta, żeby było przełamanie smaku, jest starte jabłuszko. No i nadziana jest. A ciasto, ziemniaki gotowane, ziemniaki surowe i tarte jabłuszko do tego, do przełamania smaku. To znaczy my jesteśmy też młodym kołem, dopiero drugi rok jesteśmy. Jesteśmy pierwszy raz, zakwalifikowałyśmy się, bo do, do różnych konkursów żeśmy startowały. Pierwszy raz się zakwalifikowałyśmy.
Szlaki przetarte. No ja nie wiem, e, czy, czy mamy, przepraszam, taki punkt w regulaminie, żeby zdyskwalifikować koło za to, że kłamie? Chyba trzeba będzie dopisać, słuchajcie, dziewczyny kłamią.